A I w krainie wyobraźni. Bajka widziana oczami sztucznej inteligencji. W małej wiosce na skraju zaczarowanego lasu mieszkała dziewczynka o imieniu Hania. Była ciekawa świata i uwielbiała przygody. Codziennie wymyślała nowe zabawy, biegając po łąkach i wspinając się na stare drzewa. Jednak pewnego dnia przydarzyło się coś niezwykłego. Pod jej domem pojawiła się tajemnicza skrzynka, a na niej napis: Otwórz, jeśli masz odwagę. Hania nie wahała się ani chwili. Powoli uchyliła wieko i zobaczyła w środku kolorową mapę oraz mały, srebrny klucz. Mapa wskazywała drogę do tajemniczego miejsca głęboko w lesie. Dziewczynka postanowiła, że nie może przegapić takiej okazji. Spakowała do plecaka kanapki, wodę i latarkę, po czym ruszyła w drogę. Las był pełen szelestów i tajemniczych dźwięków. Po drodze spotkała swojego przyjaciela, wesołego szopa o imieniu Felek. Był ciekawski i zawsze gotowy do zabawy. Gdy usłyszał o mapie i kluczu, od razu postanowił dołączyć do wyprawy. Po kilku godzinach marszu dotarli do wielkiego, starego drzewa. Mapa wskazywała, że to tutaj ukryty jest skarb. Szukali wszędzie, ale nie mogli niczego znaleźć. Nagle Hania zauważyła małą dziurkę w korze drzewa, idealnie pasującą do jej klucza. Wsunęła go ostrożnie i przekręciła. Nagle ziemia zaczęła lekko drżeć, a przed nimi otworzyły się ukryte drzwi prowadzące do podziemnej jaskini. W środku było ciepło i jasno, jakby ktoś zapalił tam tysiące maleńkich światełek. Na środku jaskini stała szkatułka, a w niej magiczny kompas. Wskazówka kompasu nie pokazywała północy, lecz wirowała, jakby prowadziła do czegoś niezwykle ważnego. Hania i Felek patrzyli na siebie z niedowierzaniem. Co oznaczał ten kompas? Dokąd miał ich zaprowadzić? Dziewczynka poczuła, że to dopiero początek wielkiej przygody i że wkrótce odkryją jeszcze więcej tajemnic ukrytych w lesie. Postanowili podążyć za wskazaniami kompasu. Wskazówka poruszała się powoli, prowadząc ich przez gęste paprocie i wijące się ścieżki. Po drodze natrafili na strumień, który wydawał delikatne, melodyjne dźwięki. Gdy tylko Felek zamoczył łapkę w wodzie, zauważyli, że nad strumieniem pojawiły się świetliste znaki. Były to litery układające się w zagadkę. Gdy światło i cień zatańczą razem, znajdziesz drogę do smoczego kamienia. Smoczy kamień.
Zdziwiła się Hania. Nigdy o nim nie słyszałam. Brzmi jak coś naprawdę ważnego, dodał Felek. Podążając dalej, zauważyli, że kompas przyspieszył swoje ruchy, jakby nie mógł się doczekać, by doprowadzić ich do kolejnej tajemnicy. Czekała ich jeszcze długa droga, pełna niespodzianek i niezwykłych spotkań. Wkrótce napotkali pierwszą przeszkodę, zwalone drzewo blokujące ścieżkę. Próbując je ominąć, weszli w gęste zarośla i natknęli się na kruka o lśniących piórach. Ptak przyglądał im się uważnie, a następnie przemówił głębokim głosem. Aby przejść dalej, musicie odpowiedzieć na moje pytanie. Co jest cenniejsze od złota, ale nie można tego dotknąć? Hania i Felek spojrzeli na siebie zaskoczeni. Myśleli chwilę, aż dziewczynka nagle się rozpromieniła. Przyjaźń, powiedziała pewnym głosem. Kruk zamrugał i rozłożył skrzydła. Dobra odpowiedź. Możecie iść dalej, powiedział, po czym wzbił się w powietrze. Idąc dalej, natrafili na polanę pełną świecących roślin. Na jednej z nich siedział mały elf w zielonej pelerynie. Gdy tylko ich zobaczył, podskoczył radośnie. Szukacie smoczego kamienia. Musicie przejść przez kryształowy most, ale strzeże go starożytny strażnik. Tylko odważni i mądrzy mogą się przed nim wykazać, powiedział tajemniczo. Hania i Felek wiedzieli, że czeka ich jeszcze wiele prób i wyzwań, ale byli gotowi stawić im czoła. Z każdym krokiem tajemnica smoczego kamienia stawała się coraz bardziej fascynująca. Dotarli do kryształowego mostu, który lśnił jak oszlifowany diament. Na jego straży stał olbrzymi, kamienny golem z runami świecącymi na jego ramionach. Aby przejść, musicie wykazać się mądrością i odwagą, powiedział basowym głosem. Odpowiedzcie mi na zagadkę. Jestem okrągły jak piłka, świecę w nocy i znikam za dnia. Kim jestem? Księżyc, odpowiedziała Hania. Golem przez chwilę milczał, po czym skłonił głowę i odsunął się na bok, otwierając im przejście. Po drugiej stronie mostu czekała kolejna niespodzianka, stara, tajemnicza biblioteka ukryta wśród skał. Półki uginały się od ksiąg pełnych zapomnianej wiedzy. Na ich spotkanie wyszła postać w długiej, fioletowej szacie. Była to mądra czarodziejka, która znała sekret smoczego kamienia. Jeśli chcecie go odnaleźć, musicie zrozumieć jego prawdziwą moc, powiedziała. Ale zanim wam to zdradzę, czeka was jeszcze jedna próba. Czarodziejka wskazała na starożytną księgę spoczywającą na złotym postumencie. Znajdźcie w niej odpowiedź na pytanie. Ma cztery nogi i mleko daje, na zielonej łące grzecznie staje. Co to?
Hania i Felek spojrzeli na siebie i uśmiechnęli się szeroko. To krowa, powiedziała dziewczynka. Czarodziejka pokiwała głową z uśmiechem. Dobrze. Właśnie wykazaliście się sprytem i spostrzegawczością. Teraz możecie przejść do kolejnego etapu waszej podróży, powiedziała, a księga otworzyła się na nowej stronie, odsłaniając kolejną wskazówkę prowadzącą do smoczego kamienia. Nagle z cienia wyłoniła się nowa postać, mały, fioletowy smok o błyszczących oczach. Patrzył na Hanię i Felka z zaciekawieniem, jakby chciał im coś powiedzieć. Znam waszą przyszłość. Smoczy kamień to dopiero początek. Wielka przygoda dopiero się zaczyna. Czekają na was nieodkryte krainy, magiczne stworzenia i sekrety, o jakich nikt jeszcze nie słyszał. Musicie być gotowi na to, co przed wami, bo od waszych wyborów zależy los tego świata. Hania i Felek wymienili spojrzenia. Czuli, że ich podróż jeszcze się nie skończyła. Wiedzieli, że czeka ich coś więcej, niż mogli sobie wyobrazić. Hania i Felek wciąż patrzyli na małego fioletowego smoka, który delikatnie machał skrzydłami. Jego oczy błyszczały jak gwiazdy na nocnym niebie. Skąd wiesz, co nas czeka? Zapytała cicho Hania. Smok zbliżył się do nich i usiadł na kamieniu. Jestem strażnikiem smoczego kamienia. Moim zadaniem jest prowadzić tych, którzy zostali wybrani do wielkiej podróży. A wy jesteście tymi, na których czeka ten świat. Hania i Felek poczuli, jak serca biją im szybciej. Smok spojrzał na nich uważnie, a potem delikatnie dotknął kamienia swoim ogonem. Nagle kamień rozbłysnął miękkim światłem i otworzyła się przed nimi ścieżka prowadząca do gęstego lasu. Musicie odnaleźć trzy klucze, które otworzą bramę czasu, powiedział smok. Pierwszy klucz znajduje się w gaju szeptów, drugi ukryty jest w jaskini zagubionych świateł, a trzeci spoczywa na szczycie szklistej góry. Każde miejsce skrywa zagadki, które musicie rozwiązać. Dzieci ruszyły za smokiem w stronę gaju szeptów. Wokół nich drzewa były niezwykle wysokie, a ich liście poruszały się, jakby szeptały między sobą. Kiedy weszli głębiej, nagle usłyszeli cichy głos. Aby zdobyć pierwszy klucz, znajdźcie drzewo, które nigdy nie zasypia. Hania i Felek rozejrzeli się dookoła. Wszystkie drzewa wyglądały podobnie, ale po chwili zauważyli jedno, którego liście delikatnie drżały, choć nie było wiatru. Podeszli bliżej, a wtedy w korze drzewa pojawiły się litery układające się w zagadkę. Mam korzenie, lecz nie jestem kwiatem. Pamiętam wszystko, choć nie mam oczu. Znajdziesz mnie w domu, choć nie jestem człowiekiem.
Felek podrapał się po głowie. To musi być książka, powiedział w końcu. Drzewo zadrżało, a z jego pnia wysunęła się mała szkatułka. W środku leżał złoty klucz. Mamy pierwszy klucz, szepnęła Hania. Ruszyli dalej, aż dotarli do jaskini zagubionych świateł. Była ciemna i cicha, ale w głębi widać było maleńkie światełka migoczące niczym gwiazdy. Smok wskazał im drogę. Drugi klucz znajdziecie tam, gdzie światło nigdy nie gaśnie, powiedział. Dzieci weszły do jaskini i zobaczyły ściany pełne świecących kryształów. Po chwili zauważyli coś niezwykłego, jeden z kryształów świecił jaśniej niż wszystkie inne. Hania dotknęła go ostrożnie, a wtedy głos rozbrzmiał w powietrzu. Nie ma mnie w nocy, ale widzisz mnie za dnia. Pomagam roślinom rosnąć i ciepłem świat obdarzam. Felek uśmiechnął się. To słońce. W tym momencie kryształ otworzył się, ukazując srebrny klucz. Dzieci zabrały go i ruszyły w dalszą drogę. Ostatni klucz znajdował się na szczycie szklistej góry. Wspinaczka była trudna, ale gdy dotarli na szczyt, znaleźli starą fontannę z wodą, która migotała niczym lustro. W wodzie pojawiły się litery. Zobaczysz mnie w wodzie, lecz nie mogę się zmoczyć. Kiedy staniesz przede mną, ujrzysz kogoś znajomego. Hania zaśmiała się. To nasze odbicie. Gdy tylko to powiedziała, fontanna rozbłysła i z wody wynurzył się trzeci, kryształowy klucz. Teraz mieli już wszystkie trzy klucze. Smok zaprowadził ich do tajemniczej bramy ukrytej wśród wzgórz. Gdy włożyli klucze w zamki, brama otworzyła się powoli, ukazując przed nimi zupełnie nowy świat. Za bramą dzieci odkryły tajemniczą dolinę pełną niezwykłych stworzeń. Spotkali tam olbrzymie motyle, które prowadziły ich przez leśne ścieżki oraz gadające kamienie, które podpowiadały im, jak przejść przez rzekę o zmieniającym się nurcie. W pewnym momencie natknęli się na labirynt zbudowany z wysokich, lśniących kryształów. Każdy korytarz prowadził w inną stronę, a jedynym sposobem na znalezienie wyjścia było rozwiązanie kolejnej zagadki, którą przekazała im zjawa o srebrzystym głosie. Idę z tobą, lecz nie zostawiam śladów. Odbijam to, co widzę, ale nie mam własnego kształtu. Hania i Felek zastanowili się przez chwilę, aż w końcu Felek powiedział. To cień.
W tym momencie kryształy rozsunęły się, ukazując im drogę na drugą stronę labiryntu. Po wielu przygodach nadszedł czas powrotu do domu. Smok poprowadził ich do lasu. Szop Felek uśmiechnął się i powiedział. Pora wracać. Haniu, pokażę ci drogę do twojego świata. Szop prowadził Hanię przez gęsty las, aż dotarli do wielkiego, starego dębu z tajemniczym przejściem. Felek spojrzał na Hanię i powiedział. To była niesamowita przygoda. Może kiedyś się jeszcze spotkamy. Hania spojrzała na niego z uśmiechem, a potem przeszła przez portal. Po chwili znalazła się z powrotem w swoim świecie, trzymając w dłoni mały, fioletowy kamień, który przypominał jej o wszystkim, co przeżyła. Wiedziała, że ta przygoda na zawsze pozostanie w jej sercu. Drodzy słuchacze, jeśli spodobała Wam się ta bajka, zostawcie polubienie i udostępnijcie swoim koleżankom i kolegom. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału oraz kliknąć dzwoneczka, dzięki temu jako pierwsi otrzymacie powiadomienia o kolejnych bajeczkach, które dla Was przygotowujemy.